W wojsku generalnie to jest jedno wielki cyrk, że jak nie byłeś, wiesz, nigdy w cyrku, to przyjdź do wojska, to się pośmiejesz. Generalnie kto był w wojsku, ten się w cyrku nie śmieje. Pracuję na infolinii, jestem na obsłudze klienta i sprzedaży już od dłuższego czasu.
Zostawcie lajka i komentarz.
Siemaneczko, witam, zapraszam na dzień ze mną. E, pokażę Wam, jak trenuję, co jem, jak wygląda moja chata i ogólnie jak wygląda mój dzień.
Co tutaj masz, byś opowiedział?
No to taka moja, powiedzmy, ściana chwały, pamiątka jeszcze po triatlonie, bo trenowałem triatlon od momentu, kiedy skończyłem służbę w Legii. Tam mi zeszło na to półtorej roku prawie. No rok, w sumie rok, półtorej roku. E, I co, no w tym czasie startowałem w wielu zawodach, no głównie triatlonowych, ale też biegowych. No i tutaj takie z takich najważniejszych pamiątek, co tutaj gdzieś tam mam, to będą zawody na pewno w Malborku. E, I na zawodach w Malborku udało mi się zrobić dystans pełnego Ironmana. Tutaj Castle Triathlon. No i zrobiłem jedenaście godzin, pięćdziesiąt pięć minut, pięćdziesiąt pięć sekund. No dla osób niezorientowanych w triatlonie, no to dystans Ironmana to jest trzy przecinek osiem kilometra pływania, później macie sto osiemdziesiąt kilometrów na rowerze i czterdzieści dwa kilometry biegu, no czyli taki maraton tradycyjny. No i to udało mi się zrobić właśnie w te niecałe dwanaście godzin. No już później swoją przygodę ze sportami wytrzymałościowymi zakończyłem biegiem. No i tutaj też, też widziałem właśnie medal. To był bieg Garmina w Gdańsku. I tutaj biegłem osiemdziesiąt cztery kilometry. No i z takich jeszcze medali, które są dla mnie powiedzmy ważne, to tutaj gdzieś powinien być medal z Płocka, gdzie zdobyłem w mojej kategorii wiekowej trzecie miejsce. Nie wiem, czy ci go tutaj znajdę. Gdzieś tu powinien być bieg Kacper Płock? Płock, no Garmin.
Je, jest Płock.
Tak, jest Płock. No dwie godziny trzydzieści siedem, e, tam był dystans jednej czwartej, tak, ja robiłem jedną czwartą, czyli taki mój koronny dystans.
Okej.
Trenuję bieganie, no to te buty, szczególnie przy mojej wadze, gdzie ja ważę ponad, e, ważyłem no ponad dziewięćdziesiąt kilo, e, teraz jeszcze więcej, <laughs> to trzeba te buty zmieniać co jakiś czas, najlepiej tak co osiemset kilometrów, sześćset kilometrów te buty zmienić, a że ja tyle robiłem w ciągu miesiąca, no to te buty często zmieniałem. No i teraz tak, w triatlonie mamy buty, zresztą w ogóle w bieganiu, na długie wybiegania, no czyli to będą właśnie te i te, takie dłuższe biegi, czyli spokojne tempo, dystans, nie wiem, dwadzieścia parę, trzydzieści kilometrów, no i buty na tempo, na tempo, czyli do biegania szybszego, no to tutaj właśnie mamy butki do szybszego biegania, one się charakteryzują tym, że często są karbonowe, ja karbonu nigdy mieć nie mogłem, bo biegam jak słoń, więc nie mogłem biegać w butach karbonowych, mimo tego, że biegałem dosyć szybko, to niestety się nie sprawdzały. No więc kupowałem sobie takie typowe właśnie buty do szybkiego biegania. Mam pamiątki z Legii, już te kepi <laughs> wysłużone, już ma chyba jeszcze żyje, ale ma już chyba osiem lat te kepi, bo to było moje pierwsze kepi.
Ale żyje jeszcze.
Na tym kepi w ogóle podpisali się wszyscy moi koledzy z sekcji mojej pierwszej.
Mhm.
No i tutaj mam ich w ogóle Ich imiona z Legii, czyli te takie nadane, i później podpisywali się często swoim nazwiskiem, także to też w ogóle ciekawa, tak, też w ogóle ciekawa sprawa.
No to widzę, jakaś cyrylica też nawet jest.
Na to kepi sobie powrzucałem swoje odznaki za ukończone staże. No to tu mam e, odznakę za staż specjalisty dżungli. No taki chyba najbardziej ciekawy staż, który robiłem w dżungli. Trwał tam e, cztery tygodnie. Ciężki staż bardzo. E, taki staż przetrwania. E, tutaj staż e, na moździerz, czyli byłem operatorem moździerza. E, tutaj odznaka stażu kaprala. E, no a tutaj już są odznaki z misji, tak? Czyli za, za bycie na misji. No czyli tam w Afryce byłem przez te cztery miesiące, to tam parę tych medali się nazbierało. Tutaj moje <laughs> nazwisko, które miałem przypięte na mundurze. No a z tyłu jeszcze medale w wersji takiej bardziej wyjściowej, tak? Czyli na tym mundurze wyjściowym to takie właśnie medale dostałem. To już pod koniec służby miałem tyle tych medali, przez dłuższy czas były tylko jeden czy dwa medale. No a tutaj pamiątka z, z jak już opuszczałem sekcję, jak przyjechałem się pożegnać z moimi kolegami, to właśnie zrobiliśmy sobie razem zdjęcie, to dostałem je później od kolegów jako pamiątkę. Tutaj cała moja sekcja, paru kaprali, już teraz chyba wszyscy są kapralami, część z nich to już są sierżanci, tutaj dwóch czy trzech się znajdzie już sierżantów, także już poszli dalej. No ja na tamten moment byłem kapralem, jak kończyłem służbę. Mundury, mundury wszystkie posprzedawałem, wszystkie plecaki, wszystkie buty, wszystkie takie rzeczy. Tych rzeczy przywiozłem masę ze sobą, ale stwierdziłem po czasie, że po pierwsze wchodzić w tym nie będę, bo ja już jak skończyłem historię z wojskiem, no to stwierdziłem, że teraz czas na etap życia cywilnego. Już się w tym lesie naspałem, już się nachodziłem po górach i nie planuję póki co takich wycieczek. Jak sobie kiedyś pójdę w góry albo na biwak, to pójdę jako turysta, wezmę sobie plecak turystyczny, ubiorę sobie wygodne buty i się pójdę przejść. Ale z takich rzeczy, które sobie na pewno zostawiłem, to plecak, bo uważam, że ten plecak jest genialny. Generalnie plecak, jak tak sobie jest, to się wydaje, no niezbyt, znaczy niezbyt pojemny, no taki średni, tak? Ale zauważcie tak, macie tutaj jedną kieszeń, drugą, trzecią tutaj, macie tą drugą, tu też jest rozpinane, tu macie w ogóle miejsce na camelbacka, zaraz wam pokażę. Tu jest jeszcze rozpinane, zobacz sobie, tu masz jeszcze miejsce, czyli masz cały plecak.
No jest. Jest dużo miejsca.
Generalnie jak ja go wypchałem, ja potrafiłem do tego plecaka, no wiadomo, wiesz, zależy tam się wsadzi, ale no spokojnie, samych ciuchów ja tu wrzuciłem piętnaście kilo, gdzie wiesz, ubrania no nie są takie ciężkie.
No ile? Ze dwadzieścia kilo spokojnie.
Jak tu wodę kiedyś poszedłem na zakupy, nie chciało mi się wody nosić, to tu wrzuciłem chyba, żeby się nie skłamać, dwie zgrzewki, ponad dwie zgrzewki. Wziąłem dwie, to, to dwanaście wód i jeszcze chyba z dwie dorzuciłem. Także miałem tutaj no cały plecak zapchany, miałem z trzydzieści litrów wody. Do tego jeszcze dwie w ręce, no i wiesz, miałem zapas na cały miesiąc, nie? No, <laughs> generalnie plecak jest genialny. E, jego sobie zostawiłem, e, bo buty, całą resztę, wszystko posprzedawałem.
Partnerem filmu jest RocketJobs kropka p l, serwis, gdzie znajdziecie swoją pracę marzeń w dwudziestu pięciu branżach. Działa szybko, jest dobra wyszukiwarka, podane widełki z pensją, filtrowanie ofert, też i mapka, by namierzyć swoje miejsce pracy.
To jest mój przyjaciel Puszek, <laughs> którego sobie zaadoptowaliśmy w tamtym roku. Puszek będzie miał w tym roku rok. Jest to pomeranian, taki puchaty. <laughs> Nazywa się Puszek.
Stwierdziliśmy z dziewczyną, że jest to taki pierwszy level przed założeniem rodziny, tak? <laughs> Żeby wziąć odpowiedzialność, przetestować się, wziąć odpowiedzialność za jakieś małe stworzenie.
Przetestować się. A właśnie, pokazywałeś te swoje sprzęty sportowe, legijne i tak dalej. Uważasz, że to wszystko jest jakby element przygody, jakichś etapów, tak? Bo widzę, że się nie przywiązujesz tak za bardzo do, do przedmiotów, że tak powiem.
Tak, zdecydowanie, wiesz co, ja mam takie podejście, że ja lubię zamykać etapy w swoim życiu, tak? Dla mnie etap wojska to był etap wojska, gdzie chciałem pojechać na misję, gdzie chciałem spełnić swoje marzenia. W momencie, kiedy to zrobiłem, zakończyłem służbę. Tak samo zresztą traktowałem e, triatlon, tak? Tutaj też trenowałem to do momentu kończenia Ironmana. Gdy Ironmana skończyłem, jasne, pobiegałem jeszcze chwilę, bo chciałem się sprawdzić w sporcie wytrzymałościowym jeszcze na tym, w tej funkcji biegania, samego biegania, natomiast już też ten etap zakończyłem, więc już dla mnie po triatlonie od razu jest sprzedaż pianki, rowera i tak dalej. Ja ogólnie nie jestem osobą nostalgiczną. Ja realizuję sobie swoje cele w życiu, zakładam sobie cel, tak, dążę do niego, jak kończę cel, to kończę też dany sport, czy tam dany etap w życiu. Tak samo jest teraz z trójbojem. Będę ćwiczył teraz na siłowni, zresztą pewnie zobaczycie. Generalnie teraz jestem na etapie ćwiczeń siłowych, robię powiedzmy masę jako taką masę, no i dźwigam sobie. No i też skończę swoje, skończę swoje cele, czyli zrealizuję ten swoje trzysta kilogramów w martwym ciągu, te dwieście kilogramów na klatę i te dwieście dwadzieścia kilogramów, nie wiem, czy tam dwieście czterdzieści w przysiadzie i kończę. Jak będę miał total te siedemset czy siedemset pięćdziesiąt kilogramów, to kończę sport. Pójdę na zawody, zrobię to i kończę. I się biorę za coś innego. Pichci się naleśnik, jeden z moich ulubionych posiłków przetreningowych. Zazwyczaj wcinam go z jakimiś kremami, czy z jakimś miodem na przykład, w taki dosyć niecodzienny sposób, bo nauczyłem się go jeść maczając go w kawie, tak we Francji się je, także generalnie przekładam to sobie na takie <laughs> codzienne życie. No i to naleśnik spoko, jedno jajko, trochę mleka, wiadomo, mąka. Robię na oko, nie mam żadnych proporcji, robię tak, żeby po prostu to było płynne. Wrzucam na patelnię, trzy cztery minuty, zawijam to z jakimś miodem, z jakimś kremem, kawka do tego i mam gotowy posiłek przetreningowy. Naleśnik, kawka, generalnie śniadanie zawsze jem takie większe po prostu i potem przed treningiem coś małego, no to właśnie trochę słodkości, naleśnik, kawka i można lecieć na trening.
Jaki plan na dzisiaj?
<laughs> Aktualnie trenuję sobie trójbój, więc dzisiaj porobimy takie cięższe serie wyciskania, martwego ciągu i przysiadu. Będą to takie moje serie robocze, rekordów dzisiaj nie robię, takie serie na pięć powtórzeń, ale takie cięższe, więc pokażę Wam, na jakim etapie aktualnie jestem po tym pół roku ćwiczenia trójboju.
A jaki plan po trójboju? Co będzie kolejnym wyzwaniem dla Kacpra?
Kulturystyka. Planuję się dociąć bardzo mocno. Jak już po tym etapie trójboju będę wystarczająco zalany i silny, to wtedy sobie zrobię taką mocną redukcję i planuję jakieś zawody jako zwieńczenie tego. Oczywiście nie planuję zajmować miejsc, po prostu do, dociąć się maksymalnie do kości, wystartować, zrobić sobie pamiątkę, formę i z głowy i koniec.
A nie myślałeś, żeby wystartować w M M A?
Wiesz co, myślałem, tak, to jest jakiś tam kolejny etap mojego, mojej przygody sportowej. Generalnie po sportach sylwetkowych będę planował e, potrenować trochę sztuki walki i spróbować się zmierzyć z kimś na ringu. E, nie w żadnych freak fightach, tylko po prostu w normalnej walce, tak?
Czyli walka sportowa, tylko i wyłącznie.
Walka sportowa, tak jest. Przysiad sto osiemdziesiąt, to teraz martwy zrobię dwieście dziesięć.
Poszło fajnie, także zadowolony jestem, wszystkie serie zrobione na maksa, także jest podstawa po to, żeby budować dalej siłę.
Czyli teraz co? Szama, co?
Teraz szama, lecimy do burgera. Dobra, no to czas na posiłek potreningowy, wjeżdża burger.
No spory widzę.
Generalnie, <laughs> Generalnie jak wiecie, ostatnio masa weszła dobrze. Tak jak mówiłem Jackowi, no problem polega na tym, że generalnie jem tyle samo co jadłem, tylko że już nie trenuję triatlonu, czyli już nie biegam, nie pływam i nie jeżdżę na rowerze, więc ta masa idzie grubo. No tak dziennie przejadam pięć sześć tysięcy kalorii, raz ze zdrowego, raz mniej zdrowego jedzenia. Staram się jeść dużo mięcha, dużo białka, ale nie liczę kalorii, nie mam jakiejś super wyliczonej diety. Wiele osób dziwi, ale mam normalną pracę. Nie jestem ani kontraktorem, ani nie pracuję w żadnych służbach specjalnych. Już po wojsku zamknąłem ten etap służb i poszedłem sobie do normalnej pracy, która gdzieś tam pozwala mi na to, żeby regularnie ćwiczyć właśnie i realizować swoje cele sportowe. Pracuję na infolinii, jestem na obsłudze klienta i sprzedaży już od dłuższego czasu. Myślę, że to też może otworzyć oczy wielu osobom, które gdzieś tam kończą służby, że życie nie kończy się tylko na wojsku, służbach i e, kempingu i wiecznej jakby wojaczce, e, tylko też można sobie znaleźć normalną pracę. Ja myślę, że generalnie osoby, które często kończą służbę, też sobie wmawiają po prostu, że nie mają żadnych innych perspektyw na pracę właśnie jakąś normalną. Ja myślę, że wiele z tych osób ma perspektywy i nie trzeba wcale wstępować do kolejnej jednostki czy po prostu kolejnej formacji. Można znaleźć sobie normalną robotę, pracować i gdzieś tam cieszyć się życiem. No więc moje plany na przyszłość związane są głównie ze sportem, bo nie ukrywam, że sport jest dużą częścią mojego życia, taką główną w sumie. No i są głównie sportowe, tak? Czyli tak jak mówiłem, ten trójbój, teraz później kulturystyka, później jakieś sporty walki. Natomiast jeżeli chodzi o plany jakieś zawodowe, no to chciałbym się rozwijać w pracy, awansować, gdzieś tam piąć się po szczeblach w firmie, w której pracuję. W przyszłości może zmienić tą firmę, jeżeli się nie uda gdzieś tam już piąć w górę. Jeżeli chodzi o takie plany na życie, no to wiadomo, chciałbym kiedyś też założyć rodzinę. Na razie mam swojego puszka, może go kiedyś wymienię na takiego małego człowieka. E, póki co wszystko się dobrze układa, więc jestem dobrej myśli. E, no i mam nadzieję, że cały czas sobie będę dobierał jakieś nowe cele w życiu, czy to sportowe, czy takie właśnie e, zawodowe, no i że będzie to szło do przodu.
Kacper, dla fanów Legii, przypowiastka jakaś na dzisiaj.
Wiecie co, generalnie dużo osób się myśli, że wiesz, Legia, wojsko to jest ogólnie taka, e, taka bardzo poważna formacja, gdzie wszystko jest poukładane. E, osoby, które są w służbach, pewnie dobrze wiedzą, że w wojsku generalnie to jest jedno wielki cyrk, że jak nie byłeś, wiesz, nigdy w cyrku, to przyjdź do wojska, e, to się pośmiejesz. Generalnie kto był w wojsku, ten się w cyrku nie śmieje. E, więc przechodząc do meritum, generalnie nieraz się zdarzało, bardzo często, że ktoś gubił broń, e, czy tam gubił jakiś karabin maszynowy. Ja sam byłem świadkiem, gdzie widziałem już po kilku miesiącach misji gościa, który był na włazie, czyli na wozie bojowym był u góry z karabinem, jechał, jechał sobie, przysnął, miał karabin przełożony tak, że miał pasek zdjęty, karabin był tak, wiesz, tutaj na, położony na dachu, no i podskoczyli na wyboju, karabin mu spadł, on się obudził, E, I widzę, że szuka tego karabinu. Ja ogólnie stałem z boku, podszedłem, pozbierałem ten karabin, ale jego mina była generalnie bezcenna. Gościu w ogóle nie wiedział, gdzie jest. Z innych ciekawych rzeczy e, zdarzyło się kilka razy, że zapomnieliśmy na przykład moździerzy, albo zapomnieliśmy jakiejś innej ciężkiej broni na jakimś, nie wiem, na jakiejś strzelnicy, pojechaliśmy sto kilometrów dalej, trzeba było się po tą broń wracać, więc generalnie wojsko z organizacją ma mało wspólnego. Generalnie z założenia powinna być to formacja bardzo zorganizowana, a nie zawsze tak to wygląda. No i na koniec e, historia z Gujany. E, wybrała się cała kompania, mieli ze sobą dwa karabiny maszynowe, e, sporo amunicji, dużo karabinów H K czterysta szesnaście. E, płynęli łodzią, oczywiście legionistom nie chciało się tego przypiąć, przypięli to byle jak te paski do tej łodzi, łódź się wywróciła i kilka karabinów poszło na dło, na dno. E, nur-, nurkowie wyłowili jeden, może dwa karabiny, wszystkie pozostałe gdzieś sobie leżą w rzece nad, między Brazylią a Gujaną Francuską, więc jak ktoś jest fanem broni, to zapraszam do Gujany ponurkować trochę, może znajdziecie jakiś fajny karabin maszynowy. To dziękuję Wam wszystkim w takim razie za ten dzień, który ze mną spędziliście, za tą siłownię, jedzonko i spacer po Łodzi. Zapraszam Was wszystkich na mojego Instagrama, tam oczywiście wrzucam treści związane głównie teraz ze sportem, ale czasami znajdzie się też coś z Legii, e, więc mam nadzieję, że Wam się podobało, no i zapraszam do siebie na profil.